Cześć, witajcie ponownie w hashtagach.
Hej.
Dzisiaj będziemy testowali same zdrowe chipsy.
Bo te, które jecie, są niezdrowe, niedobre i od nich tylko ty jecie. A te będą dobre.
Zapraszam.
No i zaczynamy od chipsu po tej stronie.
Marchew.
Marchewka, nie ma tak dobra marchewka.
Chipsy na ostro. Bez smażenia, bez pieczenia, sto procent smaku. No.
Składniki: marchew, sól, suszona cebula, przyprawy.
No spróbuj.
No i super, spoko. Ja takie lubię rzeczy.
Spoko.
Na ostro to ok, marchewkowe mniej ok.
Pachną marchewką.
Pachną pudełkiem. Takie stare pudełko od butów.
Nie, pachną taką... Znaczy to pachnie taką marchewką, którą dawałam królikowi do jedzenia, jak jeszcze go miałam.
A, królik siedział w pudełku od butów i dlatego to taki zapach zapamiętała.
Bardzo dobre. Masz jeszcze.
Z dozą sceptycyzmu podchodzimy do tych chipsów.
Nie, nie, nie. Jestem po prostu głodny.
To jest jakby taka zwykła suszona marchewka, co nie?
Mhm, opoko.
Chrupiące.
Znaczy marchewka ogólnie jest słodka. I z tą ostrością, i z tym słonym, bo to jest chyba jeszcze sól dodane.
Rzeczy paprykę. Raczej więcej paprykę jak, jak marchewkę.
No.
Trochę głupio mi to przyznać, ale są dobre.
Czuć, że są ostre, ale...
Jednym słowem to jest taka chińska zupka.
Krupka śmietana.
Słodko-ostra.
Bardzo dobre, naprawdę. Bardzo.
Nie smakuje mi to, szczerze mówiąc. To jest tak, bo to jest takie słodko, ostre.
Słodko-ostre.
To nie jest taki dobry słodko śmietana.
Jednym słowem to jest taka chińska zupka. Słodko-ostra.
No, nie, nie, nie.
Bierzemy drugie.
Chrób buraka o smaku winegret.
Chrób buraka składa się z dwóch świeżych buraków.
Dwóch świeżych buraków.
Nie zawiera tłuszczu.
pięćdziesiąt siedem kalorii.
Mm. Dobre. Suszone.
Wysoka zawartość błonnika pokarmowego.
Buraki oczywiście są pastewne użyte tutaj. Te najzdrowsze, no bo dla zwierząt.
Które są pastewne buraki? A.
To naprawdę jak burak, nie?
Nie no, ja lubię takie rzeczy, bardzo.
Tylko że jest dużo przypraw.
Smakuje jak burak.
No, smakuje jak burak.
O, to pachnie, o fu, to pachnie octem.
No, octem.
To, to tak jedzie.
To pachnie. Lubię ocet.
To jest naprawdę prawdziwy burak.
No, dobra.
Mi to nie smakuje.
To jest taki, jakby wziąć buraka, pokroić i wysuszyć.
Bardzo dobre. Suszony burak.
Ciekawe.
Ja ogólnie bardzo lubię buraka, ale takiego surowego, a nie takiego...
Mówię ten i to jest taki burak pastewny.
Jeszcze o smaku winegret, no błagam.
Smakuje po prostu jak burak.
Chcesz jeszcze jeden? No weź sobie.
Nie.
No weź.
Dzięki.
No masz, no masz, weź. Masz.
Przestań.
No dlaczego?
Bierzemy te najprzyjemniejsze, pomidorek.
Plasterki pomidora.
Zrobiony z trzech pomidorów. Z Polski.
Coś więcej?
To wszystko stare. Z bazylią i oregano.
No to, a to jest ważne.
No i suszone bez smażenia i pieczenia z bazylią i oregano, czyli takie trochę...
No, nadaje się na pizzę.
No, no.
Jak tam taką zdrową pizzę, to wtedy można wziąć ten.
Dlaczego to tak śmiesz?
To znowu tymi, tymi pudełkami.
Patrz, takie jak oregano.
No tak, no bo to, to jest też, to też jest normalny pomidor, zobacz.
No.
Okej. Dobra. Sprawdźmy to.
Nie smakuje mi to.
Jeszcze nie zjadłaś, a już nie smakuje.
Ale ja mam cały czas smak tamtego.
Nie, już nie, już nie, nie, nie smakuje, a zjadłaś.
Nie, no mi smakuje, ja lubię. Pomidor, oregano, super, wszystko co lubię.
Ale najbardziej mi burak smakował chyba.
To są po prostu suszone pomidory.
Pomidory.
Jak ktoś lubi chipsy, to to nie jest żadnym chipsem.
Ale to są w ogóle pestki tego mm, pomidora, no nie?
No suszony pomidor.
I to jest trochę gorzkie według mnie. Te pestki są takie...
No, taki nie jest najlepszy.
Nie jest tłuste, jest zdrowe.
Ale to mi najmniej smakuje.
Pośladków nie urywa, ale jest ok.
Mm, mm. Taki suszony pomidor.
Bardzo dobre, bardzo dobre, polecam.
Fajne. Fajne, zdrowe chipsy.
Tak, zdrowe, zdrowe, naturalne, yy, suszone, tak.
Jesteśmy za.
Idziemy stąd, jak tak.
Koniec testowania, fu.
No, koniec.
O Jezu.
Wszystko nam smakowało?
Wszystko było dobre.
Bardzo. Polecamy naturalne, zdrowe jedzenie. Suszona marchewka, suszony pomidor.
I suszony burak.
Jeśli wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, a jeśli nie, to szkoda.
A my polecamy test ryby z U S A tutaj.